Pani Marszałek, Wysoki Sejmie. Jestem posłem z Mysłowic. Właśnie w moim rodzinnym mieście latem tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku wybuchło pierwsze powstanie śląskie. Poprzedziły go aresztowania polskich działaczy, niemieckie represje, strajki i masakra właśnie w Mysłowicach. Dokładnie szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, kiedy robotnicy w towarzystwie rodzin oczekiwali na wypłatę przed bramą mysłowickiej kopalni, padły strzały. Od niemieckich kul zginęło sześć osób, a wiele osób zostało rannych. Mieszkańcy Śląska chwycili za broń. Rok później rozpoczęło się drugie powstanie śląskie. W kolejnym roku największe, trzecie powstanie. W rezultacie powstańczych zrywów duża część Śląska znalazła się w granicach Rzeczpospolitej. dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku wojska polskie dowodzone przez generała Stanisława Szeptyckiego przekroczyły granicę koło Szopienic i wkroczyły na Śląsk. Warto w tym miejscu przypomnieć, że pierwszym śląskim wojewodą został Józef Rymer, działacz społeczny, jeden z przywódców trzeciego Powstania Śląskiego. szesnastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w Katowicach podpisano dokument upamiętniający przejęcie części Śląska przez Rzeczpospolitą Polską. Tak oto spełniły się marzenia kilku pokoleń mieszkańców śląskiej ziemi o wolności i niepodległości. Odradzał się Śląsk i odradzała się po stu dwudziestu trzech latach zaborów niepodległa Rzeczpospolita. Takie refleksje towarzyszą mi za każdym razem, kiedy właśnie w moim rodzinnym mieście, w Mysłowicach, składam kwiaty pod tablicą upamiętniającą te powstańcze wydarzenia z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. W okresie międzywojennym Śląsk cieszył się autonomią, miał własny Sejm, organ ustawodawczy, miał autonomicznego wojewodę śląskiego, miał policję śląską, skarb śląski. Ślązacy byli i nadal są dumni z własnej tożsamości. W spisie powszechnym około osiemset tysięcy mieszkańców zadeklarowało narodowość śląską, co pokazuje wyjątkową, skomplikowaną, piękną historię śląskiej ziemi. Tym bardziej bohaterom tamtych trudnych i bolesnych czasów, Czasów powstań z lat tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden należy się hołd i szacunek. I najlepszym tego wyrazem będzie ustanowienie Dnia Powstań Śląskich jako święta państwowego. Klub Koalicji Obywatelskiej będzie głosował za poparciem ustawy o ustanowieniu Narodowego Dnia Powstań Śląskich. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle.